Siemano wam wszystkim, tutaj Popław w kolejnym materiale z cyklu Czy pamiętasz, czy nie? W tym materiale porozmawiamy sobie o dosyć niedawnym serialu, który oglądałem, <coughs> a który już jakiś czas temu pojawił się na platformie Netflix. E, oczywiście nie oglądałem tego na Netflixie, bo nie mam Netflixa na telewizorze, ani w, na kompie, ale oglądałem to, ten serial na innej stronie, gdzie był już y, za darmo. Serial nazywa się Bodygard. Serial opowiada o gościu po trzydziestce, który jest byłym gliniarzem, ale z braku pracy zostaje ochroniarzem pewnej ważnej kobiety. Nie powiem wam, jak nie będę wam zdradzał <clears throat> całej fabuły, ale chodzi mi tu głównie o to, że to jest no, młody gościu między, w przedziale wiekowym między dwadzieścia kilka a trzydzieści. A ta kobieta jest no sporo starsza od niego. I na początku między nimi w ogóle nie iskrzy. Ona go nienawidzi, on jej nienawidzi, ale jak to bywa, przeciwieństwa się przyciągają. I tak też jest w tym przypadku. I główny bohater zakochuje się w tej kobiecie. Mimo tego, że wie o tym, że ona ma męża, dobrze płatną pracę, renomę, ale się zakochuje. Między nimi iskrzy, ale pewne okoliczności powodują to, że on później stara się zrezygnować z tej pracy, bo nie chce ani siebie, ani jej ranić. I serial wywarł na mnie wrażenie dlatego, że zostało tam pokazane, że przedział wiekowy, różnica wiekowa w sumie, e, tak naprawdę e, w jakiejś tam relacji lepszej czy gorszej nie ma znaczenia, bo ważne jest to, że się ludzie dogadywują, dogady, dogadują i tak naprawdę czasem mm, warto jest powalczyć o tę młodszą albo o tę starszą osobę, powiedzmy w związku, No i dlatego chciałem wam o tym serialu powiedzieć, a poza tym serial jest e, serialem akcji, co mnie też do niego przyciągnęło. E, jest troszkę e, romansidłem, co mi się spodobało. Jeśli oglądaliście, to dajcie znać pod tym filmem. Jeśli nie, to polecam wam obe- go obejrzeć, a ja cóż, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do, do następnego razu. See ya!